Drugie ramię zostało zszyte i tutaj oprócz nitki, którą ramię było zszywane, pojawiła się też nitka obcięta wcześniej z robótki. Jeżeli gdziekolwiek zdarza się taka sytuacja, że pojawiają nam się dokładnie w tym samym miejscu dwie nitki, to oczywiście wiążemy je na porządny supełek, a ich ukrywaniem zajmiemy się już na końcu. To jest moment, kiedy tak naprawdę należałoby sweterek przymierzyć, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście wszystko jest ok, chociaż nie ma mowy, żeby było nie ok, i zobaczyć, jaki wyszedł nam dekolt. A kiedy już przymierzymy i się ucieszymy, to czas wykończyć dekolt. Jak widać, oczka z tyłu na szyi mamy cały czas na drucie, co nam ułatwi tak naprawdę robotę, ale musimy nabrać sobie oczka na tych dwóch pionowych kawałkach dekoltu i na części poziomej. Nabieranie na części poziomej jest łatwe, ponieważ tak naprawdę będziemy nabierać oczko w oczko. Więc jeżeli tu mam sekwencję dwóch zamkniętych oczek, to nabiorę dwa oczka, tutaj trzy, tutaj cztery, tutaj w moim przypadku było bodajże dwadzieścia osiem oczek. Natomiast troszeczkę problemu pojawia się przy nabieraniu oczek w sekwencjach pionowych. Dlaczego? Ponieważ kiedy zaczynamy nabierać oczka w każdym rzędzie, to najczęściej okazuje się, że nabieramy ich za mało. Dlatego będziemy nabierać w takiej sekwencji. Nabieramy, wbijamy się w jedno oczko, w następne oczko, robimy sobie przerwę, oczko, oczko, przerwa, oczko, oczko, przerwa. Czyli będziemy to robić w sekwencji. Dwa nabieramy, jedno dziury, dwa nabieramy, jedno dziury. One nam się doskonale wtedy ułożą, nie jest ich ani za dużo, ani za mało. I ta technika sprawdza się tak naprawdę przy każdej grubości włóczki. No to od teorii przejdźmy do praktyki. Żeby było łatwiej, zaczniemy sobie od tych oczek, które mamy już na drucie. Bierzemy kłębek, nitkę z kłębka musimy sobie przywiązać i uwaga, nie przywiązujemy jej blisko oczka pierwszego, bo zostanie nam dziura, tylko przywiążemy ją sobie tak naprawdę w okolicach szwu, żeby od razu ściągnąć te dwa oczka blisko siebie. Jak widać, pojawi nam się tutaj trzecia nitka, nie przejmujemy się tym, wszystkie nitki pochowamy na końcu. Te dwie nas nie interesują, można nawet je sobie obciąć, żeby aż tak bardzo nie przeszkadzały, ale nie obcinamy zbyt krótko. Tą sobie dowiązujemy.
Szukamy sobie końcówki żyłki i zaczynamy przerabiać kilka rzędów, a tak dokładnie trzy rzędy, dzięki którym powstanie ładnie wykończony dekolt. Te oczka z tyłu, uwaga, pierwsze bardzo mocno dociskamy. Przerabiamy po prostu na prawo. Oczka przy dekolcie robimy rzeczywiście ścisło, ze względu na to, żeby później to wykończenie dekoltu nam się nie wywijało i nie odstawało. Kiedy przerobimy te oczka, przejdziemy do nabierania oczek w sekwencji pionowej, czyli będziemy korzystać właśnie z tej zasady, że nabieramy dwa oczka, a w następnym już nie. Dwa oczka i w następnym nie. Jeżeli ktoś robi luźno, to plisę przy dekolcie może zrobić na drutach o pół rozmiaru mniejszych. Wtedy oczka automatycznie wyjdą mu ściślejsze. Przerobiłam ostatnie oczko, jakie miałam na drucie i teraz muszę sobie już oczka nabrać. Szukamy sobie tak jakby pierwszego rzędu oczek, który ładnie widzę. Czyli tak naprawdę pomijam sobie oczka brzegowe, a patrzę sobie na ten pierwszy rząd, który rzeczywiście ładnie widać, jak w nim wychodzą oczka. Pierwsze z nich nabiorę w taki specjalny sposób, zabierając również nitkę z oczka jeszcze przed szwem. Czyli biorę sobie nitkę z oczka przed szwem, żeby mi się tutaj wszystko zamknęło i wbijam się w pierwsze oczko, które dobrze widzę tuż za szwem i przeciągam przez oba. Ja sobie tu pomogę. Jeżeli ktoś ma kłopoty, oczywiście robi to szydełkiem. Patrzymy, mamy ewidentną dziurę. To się zdarza, ponieważ to oczko było dosyć luźne. Od razu to naprawiamy. Oznacza to, że musimy złapać nitkę i stąd, i z oczka poniżej. To łapiemy. Już tym razem pomogę sobie szydełkiem. Oczko poniżej, tuż przed szwem i rzeczywiście tam, gdzie chcemy mieć oczko. Przeciągamy przez wszystkie te trzy, wkładamy sobie na drut, sprawdzamy. Nie ma żadnej dziury. Zawsze, kiedy wychodzą nam przy nabieraniu oczek, szczególnie na zakrętach dziury, po prostu bierzemy sobie jeszcze niteczkę z oczka wcześniej. W ten sposób dziura nam się zamknie. No to teraz już będzie prościej. Pierwsze oczko było wbite tutaj.
Tu. Następny wbijemy tak jakby w następny rządek, czyli tu. I na drut. Teraz zgodnie z naszą zasadą tutaj robimy sobie przerwę, żeby oczek nie było za dużo i wbijamy się w następne. I zaraz za nim. W następnym robimy sobie przerwę i znowu oczko zaraz za nim. W następnym zrobię sobie przerwę. Oczko zaraz za nim. W następnym robię przerwę. Nabieram, nabieram, w tym następnym robię przerwę. Nabieramy, nabieramy, w następnym robimy przerwę. Nabieramy, nabieramy, w następnym przerwę. Nabieramy i uwaga, mamy już oczka, które były tak naprawdę oczkami pionowymi, czyli sekwencję dekoltu. Tu sobie sprawdzamy, czy równo szliśmy wokół, wzdłuż jednego rzędu oczek, czy nam nic się nie przesunęło. Uwaga, będziemy nabierać teraz oczka już z pionowych rzędów, czyli tu zamykałam dwa oczka. Wbiję się tutaj i tutaj. Wbijam się w pierwsze, tuż pod. I teraz dociskamy mocno i patrzymy, czy nie mamy żadnej dziury. Dziura nam się nie zrobiła, nie musimy łapać żadnych nitek wcześniej. Gdyby nam się zrobiła dziura, to oczko ląduje z powrotem, a my złapiemy sobie oprócz miejsca, gdzie powinno być oczko, także nitkę z poprzedniego rzędu oczek, czyli byłoby tak. Nie musimy tego robić w tym przypadku, więc ja sobie to daruję. Wbijamy się w dwa zamknięte oczka, dociskamy mocno i w drugie. Dociskamy. Znowu mamy przejście do trzech zamkniętych oczek. Wbijamy się w pierwsze z nich i sprawdzamy, czy nie mamy żadnej dziury. Nie wygląda na to, więc nie muszę się ratować nitką z poprzedniego oczka. Drugie, trzecie. Tu też była sekwencja trzech zamkniętych oczek, więc znowu się wbijam. Pierwsze, sprawdzam, czy nie mam dziury, wszystko jest w porządku, więc idę dalej. Drugie, trzecie. I ostatnia sekwencja to były cztery oczka.
Pierwsze, dociskam mocno, żeby nie powstała dziura. Drugie, trzecie, czwarte. I teraz już przechodzimy tutaj do oczek, które były zamykane całą sekwencją i nabieramy tak jakby oczko w oczko, kontynuując robienie. To samo w tej sekwencji oczek zamykanych i później sposobem dwa oczka nabrane, jedno opuszczone, dwa nabrane, jedno opuszczone, dochodzimy aż dotąd, zamykając obwód dekoltu.